Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Mine Marcel 2008.pl. Dzisiaj pokażę wam top 10 lifehacków z Minecraft. Numer 1. Creepery boją się ocelotów. Numer 2. W Minecrafcie są mody jak mody na samolot i to jest mój ulubiony mod. Numer 3. Bałwan napierdala śnieżkami. Numer 4. Iron Golem, jak go zajebiesz, to dostajesz żelazo. Numer 5. Jak pokazujesz na Skywarsach czy tam SG, pokazujesz gardę w starych Minecraftach, to wszyscy myślą, że ma z nim sojusz i potem możesz go zapierdolić, bo to jest taki podstęp. Numer 6 to, że w Minecrafcie można jeździć na świni, prawdopodobnie tak jak na twojej matce. Numer kolejny to jest, że w Minecrafcie są emeraldy i one są tylko na